Pokazuję poprzedniego live'a, który się nie skończył, chociaż mi wywaliło neta i on niby dalej jest.
Kiedy? Tak, tak, mi też pokazuje. To mi też tak jest, czekaj.
Nie słyszę. Ale te słuchawki są zepsute.
A przyszło mi powiadomienie. Czekaj, włączam.
Bez miniaturki, bez miniaturki.
Miniaturkę. Czemu bez miniaturki?
No bo ja muszę dopiero ustawić, bo tam to się zbugowało.
Mhm.
No ale ja nic nie słyszę. Bo moje słuchawki są zepsute. Czekaj. O, teraz.
No, słyszysz?
Tak, tylko że ja mam słuchawki zepsute.
X D, X D.
Mogę zagrać? Nie, ja gram areny duo.
O nie, nie, byczku, sorry.
O nie, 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 nie. <laughs>
Jesteśmy długo, trzeba wbijać piątki na level S.
Nie no, nie trzeba. Można po prostu grać for fun. S. A mówiłeś, że gramy swoje, a nie punkty. <laughs> A teraz punkty wbijasz, punkty, ja. Co za hop. <laughs>
Co? Gdzie? Lecimy? No zobaczymy w sumie, jaki jest ten.
No. Ale ja przez chwilę cię nie słyszę, bo mam zepsute słuchawki.
To pewno takie te z telefonu.
Muszę przejściówkę kupić nową, bo ja nie mogę, ja nie mogę y, mieć dwóch jakby tych, tylko przejściówka jest jakby na jedno to, ale
Przejściówkę? Przejściówkę? No wiem, a to co, przejściówka zepsuta, a nie słuchawki?
y, przejściówka, bo mam wykrzywione to wejście jakby.
Aha.
Bo Baby Rage.
Aha.
Ja ci przekazuję rolę snajpera na czas od wtedy, kiedy gram na padzie. Na ten czas.
A czemu? Przecież pamiętasz, co ja robiłem.
A ja mogę być R P Gowiczem. <laughs> R P Gowicz, co? Jak to brzmi?
<laughs> R P G. A ja bym poleciał...
Sad.
Sobie, sobie, sobie.
Czekaj, bo... Eee, sorry Alex, ale grałem duo aren. Niestety. Ale jeżeli ktoś chce być w trio, no to niech napisze, ile punktów arenie, ile tam lat i, i się zgadamy jakoś. I będziemy grać co jakiś czas arenki.
Ale ja odpadam na pewno, bo ja nie jestem z Metal Trio. Znaczy, no nie wiem co, czy jesteśmy tym trio, czy co. Bo duo jest
No nie, bo ty masz ten dwieście pump coś i, i Pepera.
Petera i
A Peter, no oni no. Pa, ziomki mnie się spytali, mogę zagrać?
Pepera.
I obydwaj wyszli.
Eee, to nikt nie leci, ja lecę szopa.
No jest ten house, no spokojnie.
No fajnie, bo nikt nie leci, będzie można potem wukejować ten, tak jak ostatnio. No ale ta gierka była taka epicka.
No, chłopie, przecież...
Poczułem normalnie jak jakiś, nie wiem, Kamil.
Tak jak Kliks, co W K ciągle wali.
Nie, tak jak Kamil.
Ale Kliks też taką W K wali ciągle.
Ja, ja tam Kliksa nie oglądam.
Yy, niebieska nowa pompa P O G. Mam dużo ammo, bo miałem dużego ammo boxu. Ej, a jest pomidorek? Czy tam jeszcze nie byłeś?
Ja robię wyzwania u tej babeczki, żeby mieć golda.
Spoko.
Czekaj, co tutaj jeszcze mam?
Dobra, ja będę mieć full kewa, bo mam mini wiza.
Zrób to z zadanka.
Zrobię spokojnie. W sensie ja już mam siedemdziesiąt pięć golda.
Chcesz dużą potę?
Ja mam.
O, bo ja mam dwie duże. A zabierzesz jedną dużą?
Mogę.
To wrzucę ci. Ty, ja nie mogę zabrać kapów, bo mam jedną małą, dwa splesze i snajpę biorę.
Mm, no spoko. Ja, ja mogę jedynie snajpę wywalić, ale... Ale...
Nie, nie wiem czym grać. Nowa pompa. Nie no, nowa pompa.
Ja gram nową niebieską, bo mi się dropnęła.
Co? A dasz ammo do snajpy?
Ej. W sensie, bo ja też mam snajpę, ale mogę ci wyrzucić trochę.
A to ty też masz snajpę? No to zbieram kapusty, to ja nie gram na snajpę, bo ja myślałem, że ty grasz.
To. Ale ja nie umiem snajpić. <laughs> Tylko mam, mam, bo w razie czego wymienię za leczenie, nie?
No to...
Więc weź sobie snajpę na chillku.
Nie, nie, no to ty graj snajpę.
No tylko, że ja nie umiem, na padzie nie umiem.
To się nauczysz.
Ale nie, bo tu jest po prostu wolna czułość.
To się zwiększ.
Ale nie, bo jak zwiększę, to zaś mi... Jak celuję z M-ki, to mi zwiększy.
Ale zwiększy czułość lunety. A nie.
Nie da się. Na padzie jest tylko, że możesz, ob... że za jednym razem dwa.
Nie, bo ty grasz na padzie, na P C, to masz tylko inaczej.
No tak, na padzie jest inaczej, ale mi znowu przerywa.
Na, no, znaczy na P S-ie, no.
Stój, bo ja nie słyszę, bo te słuchawki są... Stój.
Ała, moje uszy!
Czekaj, bo ja cię nie słyszę. Ja nie wiem, co ty gadasz.
Jest pomidorek. Widzowie, uratowani jesteśmy. Jest pomidorek. Można ulepszyć.
Czekaj.
Jest pomidorek. Ja mam trzysta golda.
Ja... No nie wiem.
dwieście sześćdziesiąt.
O, dobra, słyszę.
Jest pomidorek.
Ale jakoś dziwnie. Teraz normalnie. Czy jakoś...
A jak znajdziesz słuchaw, znaczy jakie słuchawki? Jak znajdziesz splesze, to powiedz.
Spoko.
Jest pomidor.
Ja mam dwieście golda, ja ulepszam na nową pompę fioletową i na M-kę niebieską.
Idealnie mnie było stać, gościu. Jaki ja bogacz. Niszcz wszystko, co się da, żeby mieć macy.
Wiem.
Zleconko. Dziękuję.
Będziemy na Koloseum.
Ta F C P Mati.
Mati! No, dojeżdżamy, koloczka.
Nie, czekaj. Ej, ale nie mam lagów. Podskoczył mi ping z dwudziestu na czterdzieści, ale na czterdzieści się da grać.
No da się, bo ta gra.
Ale to mam podczas streama, ale wiesz, bez to mam dwadzieścia na casualu.
No.
Więc pog. Ja wszystko niszczę.
Zlutowałeś cały sklep?
Yy, sklepu nie lutowałem w ogóle.
Aha, no to ja tam idę, to może będzie niebieska pompa, bo mam zieloną nową, a, a mam dwieście osiemdziesiąt golda i nie wiem.